Hej! W tym filmiku pokażę Wam, jak zrobić makaron po rosyjsku. Co będzie potrzebne? Z narzędziów, może zacznijmy od nich. Taki to wiertarek. Tu się nazywa potocznie cedzak, a może to być też dziurkownik pospolity, choć nie jest pospolity. I dwa sita, gdyby coś się nie chciało odetkać. Oczywiście miska wspaniałomyślna. A ze składników, no to makaron, dwadzieścia gramów makaronu, włoski makaron, ale będzie rosyjski, a na deser arbuz. On robi, że smak tego dania robi się wykwintny i pełny smaku. Tak. Co najpierw? Do miski wrzucamy makaron, ponieważ jest on dość twardy, taki galaretkowaty. Trzeba go będzie uwiertarkować. Robimy to w następujący sposób. Mieszamy tak długo, aż nie, nie zacznie nas boleć ręka. Mnie już boli. Teraz musimy nalać wody. Dobra, powiedzmy, że jest nalana. Bierzemy dziurkownik pospolity. Delikatnie nabieramy i odcedzamy. Już się chyba odcedził. Gdy się odcedził, wrzucamy go do sitka większego. Teraz możemy już zabrać miskę, nie będzie nam potrzebna. Mamy taki oto makaron. Aha, zapomniałam o talerzu, przepraszam. Nie mogę znaleźć talerza, ale co tam. Mamy talerz, który pozwoli naszemu makaronowi oddychać. Wracaj tu! Dobra. Teraz został czas na przystrojenie. Kładziemy to tak, żeby się trzymało. Żeby nie spadło. Tadam! Pokażę wam to niesamowite danie. Oto ono.
Przepiękne pod każdym względem patrzenia, jak przesuwam kamerkę. Jest to też wykwintne danie dzięki arbuzowi. Jest to makaron po rosyjsku. Pamiętajcie. Robienie jest dość łatwe, prawda? No i jest bardzo smaczny, łatwo się kroi. Trochę się klei do zębów, ale to przyczyna zawartego w nim glutenu. Musi być gluten, żeby arbuz się przyczepił. Ojej, może się nie przyczepia. Musi być bezglutenowy, trudno. To bez różnicy. To na tyle.